Nike Air Zoom Vomero 15 to kontynuacja najbardziej amortyzowanego buta ze stajni Nike'a. Największa zmiana, słuchajcie, największa zmiana, jaka zachodzi w tym bucie, to jest pianka. Mamy piankę ZoomX teraz, już nie mamy samego Reacta. Nike w tym bucie wraca do swoich korzeni, czyli do dużej amortyzacji, pełnego komfortu, dobrego wybicia. Cała podeszwa jest, w całej podeszwie jest zastosowana pianka ZoomX. Dodatkowo nie ma też już w podeszwie po całości poduszki gazowej. Jest ona na przodostopiu w tej części i jest poduszka tej wielkości. Nie ma już tak małej poduszki, jak jest w Nike Pegasus 37. Jest ona po całej szerokości podstawy na samym przodzie. Pianka ZoomX daje nam fantastyczne wybicie, jest bardzo responsywna, jest lekka, jest to też pianka, która jest zastosowana w flagowych modelach. Dzięki temu mamy szybkość, dynamikę, lekkość, responsywność, dobre odbicie i słuchajcie, to co przetestowałem przy minusowych temperaturach, to pianka nie traci w minusowych temperaturach sprężystości, co jest naprawdę jej gigantyczną zaletą. Naprawdę. Słuchajcie, uwierzcie mi, że biegając przy minus 15 czy minus 12 stopniach nie czujemy takiego twardego klocka pod piętą, gdzie tak naprawdę nie ma poduszki gazowej. Czyli cała amortyzacja, która uderzamy z pięty bądź z płaskiej stopy, cała amortyzacja jest w piance. Jest faktycznie dobra. Jeżeli chodzi o Vomero 15, to jest tak jak Wam powiedziałem na początku, jest kontynuacja powrotu do korzeni, czyli but znowu skierowany jest dla osób o większej wadze, powyżej 80-85 kg, bądź dla osób lżejszych na długie wybiegania. Długie wybiegania, czyli typu 20, 25, 30, bądź nawet może być to dystans maratoński. Jest to bardzo uniwersalny but z dużą amortyzacją, dobrze chroniącą nasze stawy i tak naprawdę z dobrym izolowaniem, to co ludzie zarzucali 14, z dobrym izolowaniem przodostopia. Jeżeli chodzi o podeszwę, dalszą część podeszwy, to mamy gumę węglową po całej powierzchni, już nie mamy tego wcięcia, które nam prowadziło stopę, więc cała podeszwa jest gumowa, bardzo dobrze się trzyma mokrej nawierzchni, śliskiej nawierzchni. Jeżeli chodzi o bieganie w śniegu, to naprawdę też te ząbki, te wypustki trzymają się bardzo dobrze, ale ubitego i sypkiego śniegu. Niestety, jeżeli już mamy śnieg, nam topnieje, robi się breja, no niestety ten but gdzieś tam nam będzie uciekał. Aczkolwiek kształt podeszwy i cała guma na niej sprawia to, że jesteśmy stabilni, czujemy się stabilnie, czujemy się pewnie.
Jeżeli chodzi o konstrukcję buta, mamy tutaj standardowo stosowany drop 10 mm, czyli spadek pięta palce. Obecnie w Nike'u 90% modeli po prostu ma standard 10 mm. Jeżeli chodzi o wagę buta przy całej jego konstrukcji, dla mojego rozmiaru 44 to jest 310 gram. Dużo i niedużo, aczkolwiek cała dynamika i amortyzacja buta stoi naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Zajęliśmy się dołem, przechodzimy teraz do góry, czyli mamy tutaj cholewkę meszową, bezszwową. Linki Flywire, jak widzicie, są schowane w części cholewki. To, co odróżnia Vomero 15 od 14, to jest z powrotem wraca standardowy nam zapiętek, już nie jest taki wygięty, jak widzieliście w 14 i wiele osób się zastanawiało, po co taki był zapiętek. No Nike taki stworzył cztery pikowane poduszki w środku i one nam trzymały Achillesa i piętę. Tutaj standardowo wracamy do początku takiego kształtu, jakiego kiedyś miało Vomero i dodatkowo dla usztywnienia jest, jak widzicie, plastikowy zapiętek. Co to daje? Ano to, że jak włożymy już stopę i pięta jest naprawdę bardzo dobrze i stabilnie osadzona w środku. Jedyny minus, przynajmniej dla mnie, ale to jest moje subiektywne odczucie, że niestety ta część buta jest niska. Nie każdemu też to będzie pasowało. Jeżeli ktoś ma nisko osadzoną kostkę, to jest spoko. Jeżeli jest troszeczkę wyżej osadzona kostka w stopie, to może być ta przerwa między kostką a cholewką tutaj w tym wcięciem może być za duża. Nie każdemu to będzie pasowało, aczkolwiek jesteśmy w stanie się do tego przyzwyczaić. Dodatkową zaletą buta jest jego mięsistość, czyli dobrze wszędzie tutaj trzyma, stopa nam się nie wygina na zakrętach, na łukach, jak biegniemy, nie wysuwa się nam na zewnątrz. Jeżeli chodzi o konstrukcję cholewki, przodostopie jest szerokie, ale nie tak bardzo szerokie, jak było w 14. Jest troszeczkę minimalnie zwężone, przez co lepiej cholewka oplata nam przodostopie, śródstopie i lepiej jest ono trzymane. Dodatkowym plusem, słuchajcie, jest to, że wreszcie, jeżeli ktoś ma wysokie podbicie, to faktycznie ten język nam będzie trzymał całe nasze podbicie, nie będzie gdzieś tam nas uwierało i naprawdę lepiej trzyma, zdecydowanie lepiej trzyma niż 14. 14 wydaje mi się, że była takim Przeskokiem, próbą takiego designu. Tutaj już Nike stwierdził, że wraca z powrotem do swoich korzeni, a cała stylizacja Vomero 15 jest stylizowana na Vomero 5. Jeżeli sobie odświeżycie zdjęcia Vomero 5 i porównacie do 15, zobaczycie bardzo dużo wspólnych elementów. Jeżeli chodzi o taki smaczek, który żeśmy po prostu znaleźli w sklepie przed testem buta, to wyjęliśmy wkładkę, słuchajcie, i zaczęliśmy grzebać paluchami w bucie. Tak, wszyscy biegacze, w szczególności testerzy, są bardzo ciekawi, tak naprawdę jak jest skonstruowany but. Jeżeli nam Nike dostarczył materiały i powiedział nam, że słuchajcie, tu jest naprawdę super gigantycznie duża poduszka pod śródstopiem i ona Was chroni, wasze kostki, wasze ścięgna, no to musieliśmy to sprawdzić, przetestować, więc wyciągnęliśmy wkładkę. Faktycznie, jak włożymy rękę, czujemy takie trzy żeberka. No i traf chciał, że żeśmy podświetlili but od spodu. Słuchajcie, ta poduszka jest przezroczysta. Jest tak cienka warstwa pianki między poduszką a następną warstwą pianki, która już dotyka nam wkładkę i naszą stopę, że tak naprawdę możemy ją podświetlić i zobaczyć, jak jest gigantycznie, jakiej powierzchni jest cała ta poducha i faktycznie składa się z trzech elementów. Czas na podsumowanie mojego testu, czyli wybieganych 70, prawie 80 km w Vomero w ciągu tak naprawdę 14 dni, 2 tygodni spędzenia z Vomero. Dobra amortyzacja. Pomimo swojej wagi but jest lekki i dynamiczny. Jest skierowany do ludzi z troszeczkę większą wagą, bądź na dłuższe wybiegania dla ludzi lżejszych, czyli poniżej tam 80-85 kg. Zrobiłem w nim wszystkie możliwe jednostki, od zabawy biegowej po wybiegany drugi zakres na dystansie 6, 8 i 10 km, siłę biegową, schody, bieganie w śniegu, po asfalcie. No, skatowałem, słuchajcie, swojego buta jak tylko mogłem i na różne, różne sposoby. But bardzo uniwersalny, z dobrą amortyzacją. Myślę, że, a nawet jestem pewien, że Vomero 15 wraca do tego, do czego było stworzone Vomero, czyli dobrej amortyzacji, dynamiki, ochrony stawów i fajnej zabawy.